Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together.
Cześć i witam wszystkich w bardzo wielkich wiadomościach. Otóż dotyczą one pomnika Bill'a, o którym naprawdę mnóstwo ludzi mówi. Mam na myśli ten pomnik, który pojawił się na samym końcu Weirdmageddonu części trzeciej. Teraz dostaliśmy wiadomość od Alexa Hirscha, że naprawdę istnieje. Wiele ludzi po końcu serii Gravity Falls doszło do wniosku, że gdzieś w lesie, najprawdopodobniej w Oregonie Vortex lub w Ameryce ten pomnik się znajduje. Powstała nawet akcja dotycząca wielkich łowów w poszukiwaniu tego pomnika. Lecz jeszcze jego aktualne miejsce pobytu nie jest nam znane. Jedynym miejscem, w którym może się znajdować, jest albo Kalifornia, albo Oregon według niektórych. Jak ja za to sądzę? Teraz was zdziwię i według mnie jest całkowicie inaczej. Czemu akurat Ameryka, a nie na przykład inny kraj? Alex jest zdolny do wszystkiego i to jest pewne. Dlatego według mnie ukrył go w innym kraju, który znajduje się niedaleko Polski i jest niebezpieczny. Po pierwsze, Alex Hirsch powiedział, że za 18 dni i 3 godziny dowiemy się, o co chodzi z pomnikiem Bill'a. Od teraz za 17 dni. Zależy to, za ile wrzucę ten film oraz którego dnia piszę do niego scenariusz. Aktualnie pisząc go jest 14 kwietnia i może dzisiaj zostanie jeszcze wrzucony. Po drugie, Alex powiedział, że leci do Rosji, tylko w jakim celu? Do tego jego post został opublikowany dzień po tamtym, czyli po poście z pomnikiem Bill'a. Przypadek? Nie. Według mnie jest to zaplanowane. A więc moja teoria brzmi tak. Alex poleciał do Rosji, żeby tam ukryć pomnik Bill'a. Ustawił sobie czas 18 dni. Jak wiemy, Ameryka jest bardzo daleko od Rosji i zanim by się do niej dostał, upłynęłoby dużo czasu. Fani będą mieć duże wyzwanie, ponieważ w Rosji jest niebezpiecznie. W sumie tylko tyle mi przychodzi do głowy. Bo po co Alex miałby lecieć do Rosji? Ukrycie pomnika to jedyne prawidłowe wyjście. Jestem sam ciekaw, czy ktoś jeszcze na to wpadł. Poza tym zdjęcie pomnika jest bardzo podobne do tego z napisów końcowych Weirdmageddonu 3. Pamiętajcie, że poszukiwania nadal trwają, a fani nie poddadzą się, dopóki nie zostanie odnaleziony. W sumie dzięki temu fandom będzie długo trwał. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, a ja się żegnam. Na razie!